Nie mogę się doczekać. Otworzymy go. Co prawda jutro będzie serwisant Boscha go zakładał. Ale myślę, że się mocno nie pogniewa, jak trochę go otworzymy przed montażem. No, patrzcie, fajna płyta. Płyta szablon. Tak naprawdę. Z przyłączeniami. O, fajnie opisane. A tutaj wymiary wejścia komina. To jest szablon. Tak on. Kołki są FI 10. Kołki trzynastki tylko. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kołki trzynastka. Tutaj są jego wymiary. A tu wam pokażę, chodźcie, jak to będzie. Nie, to naprawdę jest takie duże? O fuck. Dobra, tu przyłożyłem szablon. Oczywiście może to być trochę wyżej. Gdzieś tak. No i tak to będzie, no. Tyle on zajmie. Ścianę trzeba będzie wyciąć.
Zobaczcie, tam juniorek pod spodem, a tutaj jak on będzie zajmował tyle miejsca. No. Tu już jest panel. Odwrotnie go zamontowałem. Znaczy postawiłem. Tutaj panel. Na razie klapa osłonowa. A tu całe bebechy. Śruby ma. Widzę, że są. Kołki ma. Natomiast sterownik nie wiem jaki ma. Tu jest sterowniczek. A tu jest ten zasobnik, widzicie? W izolacji. Wszystko jest fajne, nowe. Pikne. Tu jest cały kociołek. Sam kociołek jest mniejszy niż junior, bo to jest naczynko zbiorcze, a tam jest zasobnik wody pod nim. A to sam, no zresztą pokażę wam, jak to będzie wyglądało. A tu jest sam piec, to jest bardzo malutki. No taka decyzja, no jest to model dosyć drogi, jak na takie powiedzmy standardy, jakie obecnie panują. Też można było kupić piec za 5000 tego typu Boscha nawet, czy tam jakiejkolwiek innej marki. Nie przywiązuję tutaj jakiejś tam większej uwagi. No poczytałem sobie o tych piecach, o tych kociołkach, mają dobre opinie, natomiast czy to Vaillant, czy nawet Beretta współczesna, tam w miarę też tania i też by działała na kondensacie ładnie i by robiła roboty. Natomiast no tu mnie przekonał ten zasobnik wody, że jest to zintegrowana część i bardzo pomysłowe rozwiązanie wykorzystania miejsca, bo mam tam zamrażarkę w tym małym pomieszczeniu i nie mógłbym postawić takiego klasycznego tutaj zbiornika, zasobnika pod piecem, tak jak to się stosuje. Natomiast tutaj wykorzysta się już wiszącą część tego pieca zamontowanym wewnątrz zbiornikiem, zasobnikiem wody. Dokładny model to jest 530 IWT Bosch. Dobra, wycięto już mamy tutaj całą tą zabudowę pod piec. Zaraz wytniemy juniorka, powiesimy stelaż i będzie trzeba tutaj z tymi przyłączami popracować, nie? No, samemu go założyć to jest po prostu niemożliwe. Trzeba dwie osoby. Piec jest bardzo ciężki, 70 kg. Nie jednej osobie po prostu no nie ma szans, żeby go założyć. Generalnie sam kociołek to jest to.
Tutaj tylko. Tu jest naczynko, ten zasobnik. No i teraz tylko podłączenie komina spalinowego i zasilanie gazu i wody. Ale to już ja tego nie robię, to serwisant robi, także pokazuję tylko etapy montażu, jak to wygląda. Potem będziemy testować go. Posłuchajcie, jak kocioł się uruchamia. Włączymy go. Tak, ekran jest czarny, nic się nie dzieje. Piec ma 26 stopni, woda w CO ma 26 stopni. Od uruchomienia pieca z przekaźnika minęło z jakieś, no, 2 minuty. Mryga kaloryfer. Coś on tam sobie jeszcze przelicza. Nie wiem. Ciśnienie w instalacji, a zadana temperatura 48. A mamy 26. No czekamy i czekamy. Nie wiem, czy pompka chodzi, ale cicho jest, więc chyba... Dobra, to zdejmiemy obudowę. No, pompka pracuje. Zresztą widać tutaj po diodzie. No. Widać, nie? Że pompa pracuje. Ogień się jeszcze, znaczy płomień się jeszcze nie odpalił. A może on bierze sobie teraz wodę, ciepło z zasobnika i nagrzewa i dopiero potem odpali. Nie wiem. Ale temperatura nie wzrasta, więc nie wiem, co tam teraz. Słyszeliście? Pojawił się płomień i dopiero temperatura rośnie. Ale cichutko to chodzi, to nie jest tak jak na tym juniorze, że jakby ktoś odpalał. Nie wiem, z czym mi się to kojarzyło. Z komorą gazową jakąś. Ruszt się odpalał. Tutaj to jest to płynnie, tak cichutko to chodzi.
No i już on sobie, już się nagrzewa woda. Prawie w ogóle nie słychać. Naprawdę jest cichy. Czasami jak się z zasobnika dużo wody zużywa, czy przy myciu, czy tam przy kąpaniu i dosyć duży jest pobór, no to wtedy on tak jakby troszkę głośniej, nie troszkę, tylko jest głośniejszy, bo szybko chce uzupełnić poziom i dobić do tej temperatury zadanej, 45 stopni. Natomiast tutaj w CO no to jest cichutko, prawie w ogóle go nie słychać. No i dobra. I tak sobie dobiję do tych 48, 10 stopni podbiję. Nie będziemy czekali, ale widzicie, jak wzrasta temperatura w miarę płynnie. 41. I 2 minuty minęło i już mamy 47,6. I teraz już on będzie sobie troszkę dłużej, albo zaraz wskoczy 48. Taką ma zadaną. Nic wcale ani głośniej, ani nic się nie dzieje. Fajnie to chodzi, polecam. To z tym piecem to jest tak, jakbyśmy przesiedli się, no nie wiem, z wozu drabiniastego na super wygodny Mercedes. Raz, że ten zasobnik wody robi robotę, ekonomia, bez porównania, bo to jest piec kondensacyjny, tamten był zwykła przepływówka. Tak, kolega mnie namówił na to, żeby wziąć z zasobnikiem i uważam, że to jest warte każdej złotówki. Ten komfort, który daje ten piec. Nie ma tu żadnej reklamy, chodzi o same walory użytkowe. To jest po prostu no standard już powinien być, o tak powiem. Piec chodzi już drugi sezon, drugą zimę. Na razie jeszcze nie ma żadnego przeglądu, ale już powinien. Jestem umówiony już z serwisantem Boscha na przegląd. W sumie jeszcze gwarancyjny. Ale tu się nic nie dzieje, nic, zero. 48,8. Ciśnienie trzyma, elegancko, instalacja. Tyle, polecam. Cześć.